A teraz czas na trochę mniej
I o tym chcę, żebyśmy chwilę pogadali. Na chuj się cieszysz zjebie, jak ci do śmiechu.
Trzy złote. Na chuj się cieszysz zjeb...
Dobra, wypierdalaj. Na chuj się cieszę? No właśnie, kurwa, żeby nie być taką smutną pizdą jak ty na przykład. Na przykład. Tak, taki przykład na przykład. Moi drodzy, Queen of the Black. Yy, temat, którego już ludzie mieli nie ruszać. Temat, który yy, po ostatniej sytuacji, no miał, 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 no nie wiem, kurde, miał już go nie być po ostatniej sytuacji. Yy, temat, którego już, temat, który miał być już nieporuszany, temat, który, yy, którego miał już nie być po, po ostatniej sytuacji. Dla osób, które nie wiedzą, dla osób, które nie wiedzą, yy, on tu zaraz, on tu zaraz, no właśnie, on, on zaraz opowie, ale dobra, to najpierw, najpierw ja powiem, a, a później, a później, a później puścimy i, i pogadamy dalej. Yy, Queen of the Black kilka dni temu, yy, w niedzielę o dwudziestej pierwszej zaczęła wstawiać na Instagrama relacje, na której, na których pocięła się. Pocięła sobie ręce, pocięła sobie gardło, nie podcięła, tylko pocięła sobie to gardło. Ja od razu wstawiłem tam relację na Instagrama, że jeśli ktoś zna adres, to od razu niech wzywa karetkę. Napisałem do tego Neona, tego chłopaka jej, napisałem do dziewczyny tego Neona. No i oni wezwali tą karetkę, pojechali ten, tam do tego domu. Później, no w ogóle to wyglądało strasznie. Wszędzie krew w ogóle. Co dalej? W ogóle stra- stra- przerażające. To ja, ja się, to dla, dla mnie było przerażające, wam powiem, nie? Bo to było takie, takie nawet nierealne, że, że aż to się dzieje. No i mówię, tam po chyba dwóch minutach te, te relacje zostały zdjęte. Albo przez Instagram, albo ona sama to usunęła. Chociaż jak sam mówię, to ten telefon ma zepsuty, więc chyba Instagram to zdjął. Później w ogóle zaczęły się pojawiać jakieś tam teorie, że te wszystkie rany były fejkowe.
Midari is Crash. Trzy złote. To jak wszyscy mówią o swoim tygodniu, to ja też chcę. A więc w poniedziałek WF-ista zrobił mi dramę o to, że ubrałem koszulkę Iron Maiden, Osmoklas z matmy napisałam na dwadzieścia cztery procent, a teraz siedzę
Iron Maiden spoko. Na Maidenów będę ten, na, na koncert jadę. E, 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 e. No i te, te relacje zostały usunięte, ona trafiła do szpitala, na początku nie chciała iść do tego szpitala, później trafiła do tego szpitala i, i, i jak szybko trafiła do tego szpitala, tak szybko również z tego szpitala wyszła, ponieważ poręczył za nią tata, który po nią przyjechał i, i wyszła. Następnego dnia nagrała relację, z tego co powiedziała, z telefonu mamy, na której powiedziała, że robi sobie przerwę od internetu, yy, że, że robi sobie przerwę od internetu, że już nie będzie, już nie będzie nagrywać, że ona musi, musi się teraz zastanowić nad tym wszystkim. No i że nie, no i że nie wystąpi w ogóle na tym tym, że nie wystąpi na, yy, Na, na, na tym Prime, nie? No i następnego dnia, albo tego samego dnia, już wstawiła Instastory z Amadeuszem Ferrari, że ona siedzi sobie gdzieś, już jest szczęśliwa i wszystko jest spoko. Następnie następnego dnia powiedziała, że ona już wraca do treningu, wraca do internetu i że już, już, już wszystko elegancko. No. No i co? I na, na samym początku gdzieś tam pojawiły się informacje, żeby, żeby w ogóle o niej nie mówić, żeby w ogóle o niej nie nagrywać. Pojawiła się jakaś tam, powiedzmy, nagonka. Podatek, podatek, podatek dochodowy jest. Katarzyna T. Pojawiła się jakaś tam nagonka na kanały, żeby, żeby nie nagrywać o tym, żeby nie dawać jej atencji, żeby, żeby nie dawać, żeby nie mówić o tym, żeby on, nie, ona nie zauważyła, że robiąc to, dostaje obserwacji. I gdzieś tam zostało powiedziane, że jeśli ktoś zacznie o tym nagrywać, to subskrybować ten kanał. No i pierwszego dnia, o dziwo, nikt nie nagrał. Ja sobie pomyślałem, ja pierdolę. No pierwszy raz mamy taką sytuację, że dzieje się taka sytuacja i nikt o tym nie nagrał. Następnie, yy, następnie następnego dnia nagrał o tym właśnie i Gimper, i, yy, i, i Konopski. No i gdzieś tam powiedzmy trochę, trochę było o nich. Yy, jakieś tam komentarze niepochlebne, że nie powinni o tym nagrywać. Jednak Gimper w swoim filmie zaznaczył chyba nawet, nawet chyba w tym, że paradoksalnie, żeby nawoływać ludzi, żeby o tym nie mówili, trzeba opowiedzieć o tym, o tej sytuacji i powiedzieć ludziom, żeby o tym nie mówili. I to jest paradoks. No i co? I tak naprawdę wszyscy się przejmowali i, i na chuj się zdało te, te całe przejmowanie i te zastanawianie się, co można zrobić, albo w ogóle nie mówienie o niej, ponieważ ona już następnego dnia już była wszystko, wszystko już było okej. Także, także, także e, mówię, ja, ja naprawdę się przejąłem i wtedy byłem zupełnie e, przekonany, że wtedy się coś zmieni, że wtedy się cokolwiek zmieni. Czajcie, ja e, w momencie, gdy to ona wiele, wiele razy tam przepraszała, czy miała jakieś dramy, czy oszukiwała, czy, czy płakała, czy prosiła o nowe, nowe szanse, to ja za każdym razem mówiłem, dobra, przestań pierdolić. Następnie, jak zdarzyło się to, to sobie pomyślałem, dobra, musiało dojść do takiej tragedii, ale teraz jest faktycznie, mo- ale teraz jest faktycznie moment, że coś się zmieni. Że faktycznie dziewczyna, ta drama to hit, Michał, cześć. E, że faktycznie teraz coś się zmieni. Ma, ty, bo ty, Mati, naiwny, naiwny jesteś. No i kurwa tak, tak, to, to, to nie, nie powiem ci, nie powiem ci, że, że, że nie masz racji albo nie, nie obraża się, tylko tak. To wyszła moja naiwność. Żebracka kurwo, wypierdalaj śmieciu jebany. E, no i wyszła moja naiwność. Ja się gdzieś tam przejąłem, gdzieś tam się zmartwiłem, gdzieś tam się w ogóle zastanawiałem, czy coś można z tym zrobić. E, no i minął jeden dzień i wszystko wróciło do normy. I chuj.
Przyjacielską analizę ostatniej sytuacji Queen of the Black.
I tyle.
Temat
Także, yy, moi drodzy, jeśli yy, będzie taka sytuacja, znaczy jeśli, jeśli kiedykolwiek znowu Queen of the Black będzie płakać, albo, albo na przykład, nie wiem, yy, coś znowu prosi drugą szansę, czy coś, wyłączcie. Włączcie, kurwa, jakieś wesołe pieski. Obejrzyjcie sobie, o, Świat według Ludwiczka.
Zimowe szaleństwo, odcinek dwudziesty pierwszy. Nie, Śnieżyca, zamiecie. Świat według Ludwiczka. Jakąś bajkę, film z Adamem Sandlerem sobie włączcie. I tyle. Bo przejmowanie się osobami, które nie zasługują na to, żeby się nimi przejmować, jest kompletnie bezsensowne. Znowu tego gości ze sztucznymi włosami, nadal nie wiem, kto to jest. Z Gimpur.
Jest mega trudny, więc
Wtedy, jak kiedy odejdzie z YouTube i będzie cisza. Ale nie odejdzie z YouTube'a i nie będzie ciszy.
Taki Queen of the Black się zmieni dopiero wtedy, kiedy odejdzie z YouTube i będzie cisza imo.
To tak ci powiem. Teraz i skoro przy takiej sytuacji się nic nie zmieniło i przy takiej sytuacji nie było ciszy, to nic kurwa się nie zmieni.
uszeregujmy chronologicznie, co się wydarzyło. Mniej więcej w
Aktor podkładający głos Ludwiczkowi zmarł na raka. Inaczej. Ludwiczek zmarł na raka. Ponieważ to, ten o, Ludwiczek, Louis Anderson, to jest prawdziwy Ludwiczek. Prawdziwy Louis Anderson. I on zmarł na raka, tak jest. Łuselek co y, ostry sos daje gościom? No to on, ale się zmienił. Ludwiczek umarł. No ja wiem właśnie, wiem, wiem. Dlatego mam go odpalonego w tym, w karcie obok, wiesz?
połowie grudnia Queen of the Black <clears throat> poznała się z zupełnie nowym chłopakiem, którego profil na Instagramie nazywa się Neon Wojtczak. I tak też mówią na niego ludzie, więc tego się trzymajmy. Wrzucała bardzo dużo stories o tym, jak jego była jest toksyczna, że nie mogą się od niej uwolnić. Tam było strasznie dużo afer z tym związanych, że ta była ponoć się włamywała jemu na telefon, czy na konto na Instagramie, usuwała mu to.
Michał, tak. Oczywiście, że tak. Oczywiście.
Potem Julka wrzucała jakieś screeny na nią i udostępniała jej numer telefonu.
Oczywiście, byku.
A to wszystko dla chłopaka, którego znała kilka dni. Sylwester Wardęga, kiedy z nią rozmawiał, próbował trochę ją ostudzić, ale bezskutecznie.
Powiem tak, ja starałem się pomóc, tłumaczyłem jej dwa tygodnie temu, trzy tygodnie temu, jak to się wszystko skończy, no ale ona ma osiemnaście lat, ona wie wszystko najlepiej.
Joker Farm? Siema.
Bardzo dużo osób nie wierzyło w trwałość tej relacji, biorąc pod uwagę, jak szybko i burzliwie się ona zaczęła.
Co tam?
I tak oto wczoraj Julia Pelc na swoim Instagramie poinformowała, <clears throat> że chłopak z nią zerwał, a jednym z głównych powodów było to, że okazało się, że jego była dziewczyna jest w ciąży, co wcześniej przez Julkę było komentowane jako nieprawdziwa informacja, której
Joker albo Jocker. Siema, co słychać?
ta była dziewczyna używa po to, żeby ich szantażować. No więc chyba okazało się, że jednak jest to prawda. Następnie mieli oni spotkać się we trójkę, to znaczy Julia, Neon i jego była dziewczyna, żeby omówić sobie ten temat i porozmawiać wspólnie, co w związku z tym zrobią.
Byłem z Julką umówiony na taki układ, że podjadę z moją byłą, ona wsiądzie do nas do samochodu i sobie w trójkę, bez żadnych kamer, bez żadnych osób jeszcze trzecich, sobie po prostu wszystko uzgodnimy. Nie wiem, może wymyślimy jakiś wspólny plan, co robić dalej.
I jeżeli to, co mówi były chłopak Julii, jest prawdą, to na tym spotkaniu Julka, wbrew temu, na co się umawiali, nie pojawiła się sama, tylko razem z nią przyjechało X jej znajomych z Prime M M A, tam mówi się o około dziesięciu osobach, plus jej menadżer Boro. Cała sytuacja i rozmowa miała rzekomo zmienić się w wielką nagonkę na byłą dziewczynę Neona, podczas której Julka chciała nawet bić się z tą jego byłą dziewczyną, która już w tym momencie była ciężarna.
Pewne osoby z Prima powiedziały do Julki, która była pijana, więc się dała łatwo namówić, Że dawaj, jedziemy do Lęborka zrobić rozróbę, nie? A do mnie napisała, że bardzo mnie kocha i by chciała na spokojnie porozmawiać ze mną oraz z moją byłą dziewczyną, nie? Więc się zgodziłem.
Natomiast jednak tutaj warto zaznaczyć, że jest to tylko relacja z jednej strony, która nie została jeszcze potwierdzona. Jeżeli dobrze rozumiem jego wypowiedź, między innymi to wydarzenie połączone z tym, że jego była dziewczyna jest w ciąży, spowodowało, że podjął on decyzję o tym,
Wyrabia. Trzy złote. No ja już po nagrywaniu trailera o Bourbonach, a ty dalej jeszcze wieku O T C.
O
O Konogłabie i Spidermanie już było czy dopiero będzie?
Konogłobie i Spidermanie? Nie rozumiem, kim jest Konogłob i Spiderman. Nie wiem chyba.
żeby z Julią się rozstać. Queen of the Black po powrocie do mieszkania zareagowała serią bardzo rozhisteryzowanych, emocjonalnych Instastories.
Cyrk! Oczywiście, że cyrk. <clears throat>
Niech mnie serio zamkną w psychiatryku.
A, i tak bardzo chciała, żeby ją zamknęli w psychiatryku i ten, i ją wypuścili tego samego dnia.
Albo niech zabiorą. Bo ja sobie już naprawdę nie daję rady, ja dzisiaj
A, Konopski Wardęga był.
Wrzuciła też kilka
Joker wołają. O! A sprawdzam, śledzę ostatnio, dużo się dzieje w tym internecie. No dużo się dzieje, ale powiem ci, że dawno, inaczej. Jak robię komentary piąty rok chyba, albo szósty, yy, to styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi to jest kurwa rok naprawdę głośnych wydarzeń. Bo mieliśmy tak, zaczęliśmy od Leksia i od razu mamy dramę Konopski-Wardęga, później Najman versus Stanowski, później Queen of the Black i co jeszcze? Coś piątego było? Coś piątego było, czy jeszcze nie? Każdy na każdego czarne skrzynki, <laughs> tak jest, które są pomarańczowe, nie?
filmów i zdjęć, które zostały bardzo szybko usunięte przez Instagrama. Tutaj możecie je zobaczyć w wersji ocenzurowanej, na której widać, że pocięła sobie rękę żyletką, a także na szyi ma odciśniętą, cienką, dosyć głęboką, zakrwawioną czerwoną pręgę.
N F T, jeszcze N F T.
I na tym samym stories, na którym to widać, informuje, że właśnie przeszła nieudaną próbę samobójczą.
Edzio, no coś, no, no, to w sumie tak, Edzio, Edzio, no.
że jestem tak przyjebana, że nawet kurwa się powiesić nie potrafię, ani sekadła podjąć, więc
W ogóle to jest zastanawiające, że ona powiedziała, że nie potrafi sobie ani podciąć gardła, ani się powiesić. Więc zrobiła to i to i ma jeden, jeden ślad. To jest taki kurwa co?
taka jestem zajebista.
A.
Następnie jej były chłopak
Powiem wam tak, że nawet nie będę rozkminiał tego. Już przeszła mi ochota na jakiekolwiek rozkminianie albo, albo komentowanie tego, tylko a, chuj, już, już macham ręką na to, nie?
Neon wrzucił taką storkę, na której ciężko powiedzieć, jaka była intencja, ale wygląda, jakby trochę się z niej naśmiewał.
Już starczy.
On sam w komentarzach później twierdził, że to zupełnie nie o to chodziło i że wydźwięk miał być zupełnie inny.
Trochę bardzo.
Natomiast no, wygląda to po prostu jak beka ze stanu psychicznego Julki. A następnie wrzucił już takie
Oczywiście. A później jak się stało to, co się stało, to usunął szybko i powiedział, że to jednak nie o to chodziło, nie?
bardziej poważne wyjaśnienia, których fragmenty słyszeliście wcześniej, w których odniósł się do całej sprawy. W sprawę bardzo mocno zaangażował się Sylwester Wardęga, który miał z nią cały czas kontakt.
Ja już z nią pisałem. To jest wołanie o pomoc. Z Julią przed chwilą, ona jest w Gdańsku, ale już po nią jedzie ojciec i zabierze ją do Warszawy. Więc się nie martwcie, sytuacja wydaje się być już pod kontrolą.
Specjalnie takie słabe cięcie?
Poinformował on też o stanie sytuacji. Rozmawiałem z Julią godzinę przez komórkę aż do przyjazdu jej ojca. Sytuacja jest opanowana i wraca właśnie z Trójmiasta do Warszawy. Karetka była u niej już dziesięć minut po wrzuceniu relacji, więc prosiłbym twitterowe Julki, które nie mają o niczym pojęcia, o przestanie wypisywania głupot na Twitterze, że nikt nie wezwał pomocy.
Karetkę wezwała Alicja. Lekarz po zbadaniu i rozmowie postanowił wypuścić Julię, co jest dosyć szokujące w zaistniałej sytuacji. I tutaj chciałem powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, mega props dla Sylwka za tak szybką reakcję i że poświęcił jej czas, bo to jest dokładnie to, czego w tej sytuacji ona potrzebowała. Po drugie, zgadzam się, że szokujące jest to, że wypuścili ją ze szpitala tak o po prostu tego samego dnia. Rezultat jest taki, że już na drugi dzień pojawiły się u niej takie oto stories.
Siemka, kochani, właśnie wstałam, czuję się bardzo, bardzo, bardzo źle, ale influencer musi udawać w internecie, że jest
Ale to, co Gimper teraz pokazuje, to są story z wcześniejszego dnia. To nie są story z, z kolejnego dnia. Tutaj się popier popierdzielił. To nie są story z, z kolejnego dnia. To jest przed, przed tym całym zajściem.
okej.
Ludzie w internecie wydają się być podzieleni na dwa obozy. Pierwsza bardzo duża grupa nawołuje do empatii, współczuje Julii, zwraca uwagę na to, jak po raz kolejny brak zainteresowania rodziców jej osobą i tym, co wyprawia w internecie, przekłada się na jej personalną tragedię i ci ludzie podchodzą do tego z bardzo dużą dozą wyrozumiałości, współczucia i miłości. Jest także często przez te osoby udostępniany numer telefonu na całodobową linię zaufania dla dzieci i młodzieży. Numer ten to sto szesnaście sto jedenaście. Myślę, że jest to bardzo ładna inicjatywa, także i tutaj też podaję ten numer. Słuchajcie, jeżeli cokolwiek naprawdę niedobrego dzieje się u was, to pamiętajcie o tym, że są
Pomylił się. Może, może się pomylił. Może miał faktycznie jakieś tam dwa, dwa filmiki wideo i, i się popierdzielił, nie?
miejsca i instytucje, do których możecie się zwrócić po pomoc. sto szesnaście, sto jedenaście, jeszcze raz tutaj wyświetlimy, żeby każdy na pewno zapamiętał. Istnieje też druga grupa osób, która przede wszystkim
Bloodish Joker Farm. O, Joker Farm. Bardzo dziękuję. Finally Fox, dziękuję, że subskrybujecie, bardzo mi miło.
na sztandary wynosi to, że Julce wielokrotnie była oferowana pomoc w różnej formie i ona z tej pomocy skorzystać nie chciała. W związku z tym ciężko się dziwić, że jeżeli kontynuuje ona zachowania, które już wcześniej doprowadzały ją do prób samobójczych, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego się wydarza, to ciężko się dziwić, że być może trochę czasu minęło i być może jest już pełnoletnia, ale te same problemy cały czas do niej wracają. Bardzo mocno, ale jednocześnie ciekawie wypowiedział się w tym temacie Nitro, najpierw pisząc, że statuetka rodziców roku dla rodziców Queen of the Black i tutaj ciężko się nie zgodzić, a następnie rozwinął się trochę bardziej. Następnym etapem hipokryzji jest to, że wspieracie, oczywiście postem i głupim pierdoleniem, Queen of the Black, a jak trzy lata temu Rafatus był w dużo gorszej sytuacji, to ryj był utkany. No ale wiadomo, Rafatus nie był filigranową, atrakcyjną, osiemnastoletnią dziewczyną. Chuj w was. Mnie nie rusza ani jedno, ani drugie. Sami sobie taki los zgotowali. Mieć wszystko i zjeść wszystko. Współczuć to mogę samotnej matce trójki dzieci, której mąż umarł i nie mają co jeść. Nie ćpunom czy alkoholikom. Następnie odpowiedział jeszcze na tweeta, nie jest jej winą, że rodzice mają ją w dupie i że nie miał się z nią kto zainteresować lub wesprzeć, kiedy tego potrzebowała. I on na to. I właśnie dlatego, jak została zaproszona na rozmowę, gdzie x osób próbowało jej do rozsądku przemówić, to wolała promować OnlyFansa, by było na balety i jeszcze więcej rzeczy z Grail Pointu. Powtarzam jeszcze raz, nie da się pomóc komuś, kto tej pomocy nie chce.
Dokładnie.
Jednocześnie dodając, ale tak, uważam, że osoba, która ćpa czy pije od trzynastego roku życia, została
To jest.
A N D A R U Z J A sześćdziesiąt sześć.
zaniedbana przez rodziców. Nie bójmy się tego powiedzieć, wszystko dzieje się publicznie, więc ja stanowczo potwierdzam, że jej rodzice są tutaj głównymi winowajcami.
pięć złotych. Queen of the Black nie można jej po prostu humanitarnie dobić.
Resztę sama od siebie dołożyła. Ciężko znaleźć twórcę, który o tej sprawie nie wypowiedziałby się na Twitterze. Co człowiek to opinia, nie ma sensu tutaj po raz dziesiąty pytać, gdzie byli rodzice, bo o to już każdy zapytał i I Dobrze wiemy, jaka jest odpowiedź.
Fajny format Gimpera? Fajny bardzo. Też mi Mi się podoba.
Z drugiej strony standardowo przy tego typu sytuacji mamy osoby, które nawołują do tego, żeby o tym nie mówić, nie dawać temu zasięgu i rozgłosu, co jest trudne same w sobie, bo żeby ludziom powiedzieć, żeby do tego nie nawoływali i nie dawali temu rozgłosu, sami trochę informują o tym, że taka sytuacja w ogóle miała miejsce i dają temu rozgłos.
No właśnie, to co mówiłem.
Z trzeciej strony ciężko się kurwa dziwić, że ludzie o tym rozmawiają, jeżeli typiara wrzuca na Insta Stories zdjęcia, na których widać, że zrobiła sobie krzywdę.
Mm.
Statystyki szerowalności różnych postów w social mediach były wielokrotnie badane i emocjami, które powodują, że najczęściej udostępniamy treści dalej, są oburzenie, strach lub współczucie.
Zrobię sobie kuku.
I Julia Pelc wywołuje wszystkie te emocje.
<laughs> To prawda.
Z jednej strony jej nałogi i problemy psychiczne i to, że
Czemu Wardęga nie wspomniał o Spysińskim? Chyba Gimper. O Gimpera ci chodziło. Czemu Gimper... Gimper czy Wardęga? Nie rozumiem teraz. Czemu Gimper nie wspomniał o mnie w filmie? Eee, bo nie przepada za mną. Nie przepada za mną. Jakiś... Eee, kilka razy dochodziło do spięć, także, także się nie dziwię. Ale, ale jeśli chodzi o ten, jeśli chodzi o, o ten materiał, czy ten, o ten najnowszy, to sam e, wspominałem, że, że bardzo fajny, także.
udostępnia to publicznie na Insta Stories, może być dla wielu oburzające. Z drugiej strony jej fani, followersi, czy różne osoby,
Gimper jak dalej utrzyma taki poziom, to można mieszać. E, no, ale, ale spoko. Spoko, jak najbardziej.
które naprawdę życzliwie jej życzą, nie dziwię się, że naprawdę autentycznie boją się o to, co się z nią dalej stanie. I jednocześnie,
Fonsi, no pewnie.
Że Julka może mieć problem z ekranami
niezależnie od tego, jak twardo możemy podchodzić do problemu, który ma,
Pewnie.
w swoim bliskim środowisku.
problemu z używkami i bardzo dużego problemu ze swoją psychiką, to jeżeli mamy w sobie choć trochę empatii, oczywistym jest, że wzbudza ona w nas bardzo duże współczucie. Pytanie brzmi, czy mamy tak naprawdę realną siłę,
Gimper mówił, że cię ogląda niedawno? Tak? A kiedy powiedział? Albo czy... Kiedy? To ja chcę to znaleźć. W pozytywnym sensie. No, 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 jak najbardziej. Jak najbardziej. Chodziło mi o Wardęga na story. No, no nie wiem, no on miał, wiesz, on miał, on miał też kontakt tam powiedzmy, czy z nią, czy, czy z kimś tam blisko, nie? Gimper, B, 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 B. Gimper mówi, że cię ostatnio, e, ogól, że niedawno, gruby pieróg. A gdzie to powiedział? Czy, czy na filmie, czy na story, czy na jakimś live'ie? Bo bardzo chciałem wiedzieć, bo, bo ten, bo w, chyba ze dwa razy, tak jak mieliśmy jakoś takie, takie zgrzyty. Pamiętam to, ktoś zrobił w lewą łapę, złamałem sobie kość.
Ludzie, wszystko ma swoje granice.
Lubisz mój Extreme Anal Frajerze?
Liam na teki.
Hatfu na ciebie? Bardzo lubię.
trzy złote.
A co tam, śmietniku pierdolony?
Lubisz mój Extreme A
To jest najgorszy dzień w moim jebanym życiu, czujecie to?
Yy... Proszę bardzo. Top donate, moi drodzy.
Ja pierdolę, czysty luz, czyste niebo, luksus, sukces, kurwa.
Widzicie? Po burzy zawsze kurwa słońce. Bardzo, bardzo, Reed, Reed sześćset. Dziękuję ci za takiego ogromnego donate'a.
R E E E D sześćset. sto pięćdziesiąt złotych.
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Y O. Mati, miłego wieczoru.
Bardzo, bardzo. Ej, no kurczę pieczone. Bardzo, bardzo ładnie. Serduszko dla Reed sześćset. pięćdziesiąt siedem procent mamy na aparacik w ogóle, bardzo mi miło. Ślicznie, ślicznie dziękuję. Top donate. Dawno, daw, dawno takiego nie było. Dawno nie było. Poczekajcie, bo tutaj grubego pieroga chcę znaleźć. Yy, chcę znaleźć komentarz. Kontynuując, chcę znaleźć yy, tą, tą wzmiankę, ponieważ jak mieliśmy zgrzyt, to też ludzie wysłali mi, że jak mówił właśnie, że, że za mną nie przepada. To, to akurat pamiętam, więc...
Yy, więc, więc, więc jeśli masz gdzieś, yy, więc jak, jeśli masz gdzieś taki ten, taki yy, gruby pieróg, jakbyś mógł, chyba na jego kanale o grach mówi, że jesteś quality pleasure, guilty pleasure jego i czeka na twoje filmy i oglądał i, powa- i mówił poważnie. Mam nadzieję, że nie pojebałem nic. Niech ktoś potwierdzi. Gruby pieróg. Czy ktoś może potwierdzić? Jadę na, na Maidenów. Wiesz co, Rewo? Nie gadałem z nim ostatnio. Czy może ktoś potwierdzić? Chyba na jego kanale o grach mówił, że jesteś jego guilty pleasure i czeka na twoje filmy i, i ogląda i mówił poważnie. Mam nadzieję, że nic nie pojebałem, niech ktoś potwierdzi. Czy ktoś może to potwierdzić? Czy ktoś ogląda kanał Gimpera z grami i czy tak powiedział? Musimy dojść do porozumienia. To wtedy będziemy mieli kanał o grach, to z dziewczyną tam gra. Chyba tak. Nie można potwierdzać. Potwierdzam. Ja nie mogę. A jeśli ktoś może potwierdzić, jeśli ktoś może potwierdzić, to czy mógłby... Tak powiedział. Dobra. To, to teraz, moi drodzy, gdzie powiedział i gdzie to znaleźć? Tutaj powiedział, Zagrajmy z Gimperem. Jeśli tak, proszę o znalezienie. Proszę o znalezienie, bo musimy rozwiązać konflikt. Wtedy będę wiedział i wtedy już nie będę, wtedy już nie będę mógł mówić Gimper Spysiński, jakieś szoty? Nie, nie sądzę, że były. Bo wtedy będzie konflikt zażegnany, moi drodzy. Nimo. Jakiś odcinek z Don't Starve. Naprawdę ktoś wydaje pieniądze yy, na to, żeby mnie wyzwać? Tak. Ja ci jakiś odcinek z Don't Starve. O kurwa. Panie. Chyba mi nie pomożecie. Kurczę, szkoda bardzo. Pri, pri sprawdzę później. Nie kojarzę. Za głupotę się płaci. Zaraz się coś obejrzy. Zaraz się coś obejrzy, ci napiszę. Dobra. Tak ktoś znajdzie, albo jak ktoś mniej więcej wie, w którym odcinku, to będę, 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 będę. Będę bardzo, bardzo wdzięczny za pomoc w szukaniu. Dzięki. Potem ogarniesz na spokojnie. Powiem ci, że raczej nie ogarnę, ponieważ nawet nie wiem, w którym momencie szukać. Tak ci powiem. Więc jakby ktoś znalazł, to, było, to bym był bardzo, bardzo wdzięczny, ponieważ miałbym klarowną sytuację. Poszukam ci, Mati, daj chwilę. Dobra, to, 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 to dziękuję bardzo. To czekam.
Żeby cokolwiek zmienić. I moim zdaniem nie
Ale jeśli tak, jeśli tak faktycznie powiedział, to, powiedział, to, to mega miło.
do końca. To nie
Co znaleźć, bo ja nie w temacie. O, to jak, jak nie w temacie. Gimper mówił ostatnio o mnie fajne rzeczy, ale ktoś powiedział, że, że, że ten, że w którymś odcinku na tym Zagrajmy z Gimperem, a niby który.
Żeby coś osiągnąć w życiu, to jest potrzebne wykształcenie i potrzebne są pieniądze.
Rysunki w salonie trzymają się dalej, trzymają się, pozdrowię się żonki Badiego, strzałka byczku, Bartek Kukier, siema.
Bartek Kukier. dziesięć złotych.
Oczywiście, że wjeżdżał.
Siemanko Mati.
Pewnie, że tak. Wuja Lanak, dotarłem.
Dawno mnie nie było na streamku, mam nadzieję, że rysunki w salonie trzymają się
Bardzo dobrze. Bardzo dziękuję.
jest pierwsza próba samobójcza Julii.
dalej.
To, że tego typu sytuacje występowały już u niej wcześniej, a pomimo tego nie wydarzyła się w tym temacie żadna rewolucja, bardzo jasno pokazuje, jakie podejście do tego mają jej rodzice.
Pozdro dla ciebie, żonki i Badiego. Strzałka by.
Z drugiej strony widzieliśmy wielokrotnie, jak reagowała na próby pomocy jej. Bagatelizowała temat, ignorowała go, odwracała kota ogonem. To trochę wygląda, jakby ona miała pamięć złotej rybki, czyli krótką. Jak jest źle, to bardzo skupia się na tym, że jest źle i chciałaby nad tym popracować. Natomiast jak już jest dobrze i poczuje się lepiej, to zapomina o tym, że jeżeli nic nie zrobi ze sobą, ze swoimi nawykami i z tymi wszystkimi emocjami, które się w niej kotłują, to to prędzej czy później do niej wróci.
Mhm. Siemka.
Tak natomiast niestety działają wszelkiego rodzaju uzależnienia.
Ola Lapa, witam serdecznie.
Jedyne, na co możemy liczyć, to na to, że w pewnym momencie coś pęknie. Bo to nie jest tak, że osoby uzależnione od narkotyków, leków czy alkoholu nie są w stanie
Pierdolnie. Na sto procent gdzieś na jego tym gamingowym kanale. Kurwica, no szkoda, że nie znajdę.
się ogarnąć. Doskonale udowadnia to chociażby historia Jerzego Górskiego, który w dziewięćdziesiątym piątym roku pokonał tak zwanego podwójnego Ironmana.
Chyba że ktoś wie, gdzie szukać.
Co to oznacza? dziesięć kilometrów pływania, czterysta dwadzieścia jeden kilometrów jazdy na rowerze i osiemdziesiąt cztery kilometry biegu.
Złamałem kostkę.
I pokonał ten dystans, pracując nieustannie przez trzydzieści jeden godzin, czterdzieści trzy minuty i trzydzieści dwie sekundy. Co w tym takiego niezwykłego? Poza tym, że jest to całkiem kurwa imponujący wynik, to chłop przez trzynaście lat był narkomanem, który w okresie, gdy ćpał, kilkukrotnie wylądował w więzieniu i zanim wziął się za aktywność fizyczną, był w fatalnym stanie fizycznym.
Katia, dzięki.
Gorąco polecam wam film w tym temacie, wyszedł w dwa tysiące siedemnastym i nazywa się Najlepszy.
Słyszałem, że bardzo fajny jest.
Jest w nim przedstawiona dokładnie ta historia Jerzego Górskiego.
Siema, cześć.
I jest ona trochę taka zamerykanizowana, że wszystko tam jest takie bardziej. Natomiast to wszystko się wydarzyło. Czy podobnie będzie w przypadku Julii Pelc? Nie mam pojęcia.
Ja byłam na interwencji kryzysowej i mam ustaloną jeszcze mocniejszą terapię. Chciałam was tylko powiadomić, żebyście się nie martwili, że jest w porządku, jestem w domu u mamy. Ale czuję, że teraz jest ten czas, kiedy w końcu stanę po tym wszystkim na nogi. Wierzę w to.
Ludzie są jacy są, a wy nie wkręcajcie się za mocno w takie rzeczy, nie wyzywajcie nikogo na Twitterze czy w komentarzach na Instagramie i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi kolejnymi nowinkami. Dzięki za uwagę, cześć!